Siemaneczko, tu Szakal z tej strony i mam dla Was dzisiaj niecodzienną wiadomość, taką powiedzmy historyczną. <laughs> Niektórzy na to czekali, niektórzy długo marudzili i tak dalej, że Szakal nie robi szkoleń i tak dalej, grupowych takich i tak dalej. Czy coś się zmieni? Nie. <laughs> To skąd ta informacja? No bo szkoleń nie będzie. Dlaczego? Bo nie interesuje mnie akcja w stylu ja siedzę i gadam, a ty siedzisz i słuchasz. Bezczynnie. No nie chodzi o czynne słuchanie, że na przykład będą ćwiczenia i tak dalej. To mnie nie interesuje. Interesujesz mnie ty. I takiego rodzaju szkolenia, nie do końca bym to nazwał, a bardziej spotkania, bo tak to się będzie nazywało. Niniejszym ogłaszam. <laughs> Niniejszym. Tak, tak. Jest dokładnie 21 marca. Dzień wiosny dzisiaj? <laughs> Pierwszy. Za 2 miesiące, 20 maja, będzie pierwsze spotkanie z samorozwojem. To będą spotkania unikalne, których ja będę hostem, będę prowadził, w cudzysłowie hostował, nie do końca prowadził, bo nie będę siedział i gadał. Interesujesz mnie ty i sprawy, z którymi przychodzisz, prezentacje, które chcesz zrobić. Przygotuj się, bo będziesz na pewno występował. Oczywiście to jest spotkanie dla aktywnych. Możesz być uczestnikiem biernym, czyli siedzieć i obserwować. To nie jest nic specjalnego, żadna tajemna technologia, po prostu swędzi mnie oko. <laughs> A że akurat obserwować, to obserwować. Albo będziesz mógł też wystąpić. Jak będziesz chciał. Oczywiście nie będę nikogo sam wyciągał za uszy. Po prostu jeśli ktoś chce przyjść i chce spotkać się ze swoim samorozwojem, to zapraszam. I zapraszam do aktywności, czyli najwięcej skorzystasz, jeśli wystąpisz. A to, z czym wystąpisz? Nie wiem. Ty się przygotujesz z tym, z czym będziesz chciał. Jak będziesz chciał pokazać siebie. Nie chodzi o to, że tu jakaś, wiesz, grupa będzie ludzi, przed którą musisz się pokazać. Nie. Tu chodzi o to, żebyś wyszedł poza swoje ograniczenia. Przydałoby się. I co jeszcze? No, przede wszystkim to, że te spotkania będą raz na 2 miesiące. Nigdy nie będą w weekend, bo samorozwój w moim mniemaniu to nie jest rozrywka zwana rozwojem osobistym, którą możesz sobie iść w wolnym czasie. 20 maja to jest wtorek, więc jeśli chcesz przyjść, Wiatr, siedzę na górze dlatego. Pokażę Ci później. Jeśli chcesz przyjść, to musisz się zwolnić z roboty, jeśli jakąś tam masz, bo jakby tutaj wymagam zaangażowania. Jutro będzie więcej na temat samego spotkania, będzie materiał, będzie opis na stronie i będzie można się zapisywać. To tyle. Dla wszystkich, którzy czekali, bardzo proszę. Dla kogo to jest? Więcej powiem jutro. I dla świeżynek, które dopiero zaczynają, i dla weteranów, i dla tych, którzy się zagubili. Się zagubili. Ale może tak o sobie mówią, tak o sobie myślą. W niuansach technologii rozwoju, różnych technologii rozwoju osobistego. Jutro powiem więcej. <laughs> Jak będzie prowadzone spotkanie i tak dalej. To by było na tyle. Niniejszym ogłaszam preludium spotkań z samorozwojem. <laughs> I do zobaczenia. Cześć. Wiatr też coś powiedział. Też coś powiedział. Też coś powiedział. Echo. Cześć. Pa.